Witajcie. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek dwieście dwudziesty siódmy. Dziś znów będziemy orać pod rzepak, ale musimy wymienić wszystkie lemiesze w korpusach głównych, w przedpuszkach i wiele innych rzeczy. Odkładnice przedpuszków kilka, płozy. Także jest trochę roboty. Włączę wam timelapsa, żeby wam się nie zanudziło.
Jedną stronę mamy już zrobioną. To jest nasza stara słupica i nowa. I powiem wam, że miałem słupicę też, e, która była lewa z dołu, kiedyś wymieniona na prawą. Jest idealnie prosta. Nawet powiem wam, jak nowa. Ona też była błędnie kiedyś wymieniona i założyłem ją. I zobaczymy, jak teraz pójdzie szósta skiba na tej słupicy innej. Jest idealnie prosta jak nowa i jeżeli nie pomoże, musimy wymienić żabę. Obracamy pług i robimy lewą stronę teraz. Prawa już jest gotowa.
Jedziemy do serwisu po nowe śruby, bo nie mam nowych śrub. I jeszcze te trójkąty od płozy. Nie mam nowych. Je musimy wziąć i jeszcze jedną słupicę do wymiany mam zapasową. Jedziemy do serwisu, pokażę wam nowe lemkeny, jakie stoją. Do serwisu mam tylko dziesięć kilometrów, to zaraz tam będziemy. Akurat Lemkena mamy bardzo blisko. Jest nowy Helidor dziewiątka, Karat dziewiątka i tu Helidor zawieszany. Helidor dziewięć K. Ten karat do bezorkowej. Ciekawe, jakby go porównać do Horscha.
Eee, cięcie.
Wały inne niż u nas, dzielony jest, żeby się nie skrzywił. Za duże naciski były. Jeszcze pokażę wam tego New Hollanda. Stabilizatory ma. Ten Hardy też. Widać, niejedno przeszedł.
Mamy nowe części, co potrzeba jeszcze dla Henninga do siewnika. Jedziemy ubierać Lemkena w nowe ciuchy i orka. Jeżeli chcecie wiedzieć, ile kosztuje ten New Holland z tym podnośnikiem i Hardi, to powiem wam tylko tyle, że kosztuje dużo, więcej niż na O L X-ie i jeszcze do tego podatek V A T trzeba doliczyć, bo tutaj bez V A T u nie sprzedadzą. Tylko dla tych, co sobie odliczą V A T, a cena jest na pewno wysoka, duża.
Jeden z moich widzów pytał, co z plastikowymi ażurami. No nie używamy ich na razie, został mi tylko ten jeden. A te, co się starły, to pamiętacie, że długo wytrzymywały. Chociaż na tych dzisiejszych pustyniach na pewno szybciej kamienie by je starły, bo nie ma wilgoci do poślizgu. I prawdopodobnie szybciej by je starły. No ale na ziemię, które się przyklejają do odkładnic, to naprawdę polecam je, bo pamiętam, że się nie przyklejało nam tak. E, czarne ziemie się tak nie przyklejały jak do metalowych. Także i tam jest zawsze wilgoć. Chyba że wyschło i naprawdę jest też kamieniołom. Pamiętacie naszą akcję z zeszłego sezonu, e, gdzie zbieraliśmy cztery e, prawe ażury i w tym roku zbieramy cztery lewe ażury, żeby skompletować e, ośmiu samurajów. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery i będzie pięć, sześć, siedem, osiem. Tego nie podpisuję, bo to jest pierwszy ażur w tym roku, który będzie przeznaczony na licytację. Zaraz Wam powiem. To będzie numer pięć. I później dam podpis na nim. Wkładam nowy. To będzie ażur numer pięć. I w tym roku yy, będzie też licytacja. Ale licytacja będzie yy, na Gorzowskie Hospicjum, czyli będzie do wylicytowania osiem lewych i pra-, osiem prawych dłut. No i te cztery lewe ostatnie yy, ażury, żeby skompletować ośmiu samurajów. I aukcję wystawię około drugiego listopada, żeby w dwa tygodnie zebrać pieniądze. Aukcje też będą na Allegro. Powpłacacie wszystkie pieniądze, jeżeli w ogóle wylicytujecie je. Zobaczymy, jak to pójdzie w porównaniu z WOŚP. Wylicytujecie wszystkie dłuta. Ja płacę za przesyłkę i ażury cztery. I jak wpłacicie wszystką kwotę, to ja na początku grudnia przesna-, przekażę tą kwotę pani Jolancie do hospicjum. Oczywiście wszystko Wam pokażę i nagram, ile za-, ile zbierzemy, no i jak będziemy przekazywać pieniądze pani Jolancie. Taki jest plan w tym roku. Czyli do końca listopada będziecie mieli już u siebie wszystkie dłuta i ażury. Taki jest plan.
My tu już mamy cały pług prawie ubrany i będziemy zaraz orać. Wszystkie elementy mamy już wymienione. Tak to wygląda. To są jeszcze śruby, które zużyliśmy. No i to, co tu leży, plus jeszcze cztery lemiesze, które już odniosłem. Zwijam się, bo zaczyna padać deszcz. I lecimy na pole. Aha, jeszcze wam pokażę nowe płozy. Jak wyglądają, czy będą lepiej nam stabilizować płozy, nie będą ich wykręcać, może to coś pomoże. Czy będzie różnica od tej trapezowej, bo chyba powierzchnią są takie same. No zobaczymy, jak się zachowają nowe płozy. Nowy pług mam dzisiaj. Jedziemy orać teraz pole, które mamy pierwszy raz. To jest trzy i pół hektara. Zamieniliśmy się z sąsiadem na inne pole, które mieliśmy dalej przy autostradzie, tam koło Holbæk. I będziemy łączyć te pole z tym polem, co ma czterdzieści dwa hektary, czyli teraz będzie kawałek czterdzieści pięć i pół hektara. Bardzo lubię ubierać pług w nowe, oryginalne elementy, przeważnie oryginalne. Sprawia mi to taką przyjemność, jak kiedyś, jak dostałem pierwsze klocki i robiłem sobie traktor, budowałem z nich kombajn i pług. Miałem ze cztery lata, to nie były klocki Lego, ale to były jakieś klocki, które mój ojciec gdzieś od kogoś kupił, czy na bazarze, czy gdzieś w D D R, to było czterdzieści dwa lata temu, czyli jakiś to był siedemdziesiąty dziewiąty, osiemdziesiąty rok. I było dużo czerwonych i to było takie duże pudło, gdzieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, wysokie na dziesięć, może osiem. I z przodu była pleksa, może nawet kilka. I to było podzielone na takie sektory. I to nie wiem, jakie to były klocki, ale miały koła takie jak od ciągnika z tyłu. Można było z tego zbudować kombajn, pług. I to były właśnie takie czasy, czterdzieści dwa lata temu.
Ścieramy farbę. Mission complete.